Jak pan uważa, on chciał powiedzieć to, co powiedział, bo potem zawarł pewne wyjaśnienie, tak jakby się tłumaczył.
Myślę, że chciał. Bardzo uważnie szukałem tych wyjaśnień i ich nie znalazłem na mediach społecznościowych marszałka Sejmu, więc zakładam, że wyjaśnienia były być może trochę wymuszone, natomiast to, co powiedział, on nie powiedział tego raz, to są mocne słowa, wyraźne, powiedział to wielokrotnie. Wydaje mi się, że chciał, żeby to dotarło do opinii publicznej, wydaje mi się, że chciał pokazać swoją odrębność od Donalda Tuska i że nie jest jego wasalem. Problemem w Polsce jest masowa imigracja i brak przygotowania państwa do obsługi masowej imigracji. Nielegalna imigracja, jakbyśmy... Mam tu kartkę, może
Mhm.
narysuję taki mały graf, pewnie nie będzie tego widać, ale możemy narysować tak. Tu jest legalna imigracja, nielegalna imigracja, zbiór wspólny, czyli ludzie, którzy są raz tu, raz tam, zależnie od tego, jakie mają prawo do pobytu. I tu moglibyśmy jeszcze zrobić takie strzałki, że z obu tych zbiorów przepływają ci ludzie, może tak to pokażę, będzie to widać, tak?
Tak.
I jeżeli ktoś się chce skupić tylko na wycinku, to moim zdaniem jest pytanie o jego intencje, dlatego że problemem nie jest jeden z podzbiorów. Problemem jest wielkość obu tych zbiorów w relacji do zdolności obsługi w administracji i służbach państwowych i w relacji do zdolności absorpcji, integracji, asymilacji przez społeczeństwo ludzi o innym języku, innej kulturze.
Rozumiem, czyli
Jeżeli zdolności obsługi, zdolności absorpcyjne zostają przekroczone pewne progi, to wówczas cały ten system przestaje działać.
bardzo elegancko wobec was się zwraca, mówi o przyjaciołach z Konfederacji i mówi, że akurat w tym przypadku nie jesteście przyjaciółmi z Czarnkiem?
To fałszywa retoryka, nie jesteśmy przyjaciółmi. Nie.
Z PiS-em?
Nigdy nie byliśmy.
O, to nie wiedziałem. To takie mocne odcięcie się.
Nie, no tak, nie, w polityce prawie wcale nie ma przyjaźni.
Może to jest kurtuazja tylko i wyłącznie.
To nie jest, to jest coś więcej.
Przyjaciele z Konfederacji.
To jest taka lepka retoryka skracania dystansu z rywalami, których się w istocie atakuje.
Okej.
Problemu. Istotą problemu jest masowa legalna imigracja ściągana przez firmy, kwaterowana często w nielegalnie funkcjonujących hostelach pracowniczych albo w przyzakładowych noclegowniach budowanych specjalnie po to. Sprowadzane załogi w całości z innym językiem w ogóle roboczym, często bez zachowania prawidłowych przepisów związanych z prawem pracy polskim. Wiąże się to często z przechodzeniem na inny język roboczy w firmach. Polscy pracownicy przestają pasować do tych zespołów.
Czyli chce pan powiedzieć, że w tych firmach Polacy są dyskryminowani?
To jest problem. Nie. Żeby kogoś dyskryminować, trzeba go tam zatrudniać.
No ale co to znaczy przestają pasować? Co ma pan na myśli?
No, dam bardzo prosty przykład. Jeżeli mamy na przykład budowę czy fabrykę i ludzie są podzieleni na pewne zespoły, no to jeżeli mamy Ośmiu pracowników na przykład ukraińskich i białoruskich, którzy komunikują się po rosyjsku, i jednego Polaka, który nie mówi po rosyjsku ani po ukraińsku czy białorusku, to on już nie pasuje do tej ekipy, bo po prostu jest mu bardzo trudno się komunikować w zwykłych sprawach, tak? Jak wspólnie pracować.
Ale problem byłby rozwiązany, gdyby zamiast tych czterech czy Ukraińców, czy Białorusinów byli Polacy, a ich nie ma.
Więc dochodzi naturalnie,
Ich nie ma, właśnie.
oczywiście do nowych, ale też powiedzmy to, nie wszystkie miejsca pracy są nam w Polsce potrzebne. Na przykład jeżeli mamy firmę, która nie płaci w Polsce podatków, nie jest własnością polskiego kapitału, nie zatrudnia Polaków, nie wykazuje zysków, ale operuje w Polsce i Polak ma pokrywać koszty ochrony zdrowia cudzoziemców, którzy są tu ściągnięci, policji i służb, które będą to obsługiwać, ale następnie jakby w inny sposób oni nie kontrybują do naszego systemu, to moim zdaniem powinniśmy zacząć zadawać pytanie, czy nam się to opłaca, czy nam to jest potrzebne. Tak było w przypadku zakładów mięsnych, gdzie pracował ten Kolumbijczyk, który zabił mężczyznę w Nowem. To była firma niemiecka, nie wykazująca zysków, zatrudniająca cudzoziemców, grożąca Polakom zwolnieniami i zastąpieniem ich cudzoziemcami, pozwalająca tym cudzoziemcom na zbyt wiele, między innymi na jakieś mające charakter molestowania odzywki do polskich kobiet, które tam się jeszcze nie pozwalniały. My nie możemy dać sobie wleźć na głowę we własnym państwie, bo to się wydarzyło już we Francji, w Niemczech, w Anglii, w innych państwach i nie chcemy tego tutaj.
A proszę powiedzieć, czy pan by zmienił system w ogóle? Od czego by pan zaczął?
Od wydania
Zakazu w ogóle jakiejkolwiek migracji? Sprowadzania robotników?
rocznych limitów. Na niektóre państwa powinniśmy wydać zakazy, bo są to państwa zbyt ryzykowne.
A możemy sobie pozwolić, jeśli na przykład Unia ma ruch bezwizowy z takim państwem?
I powinniśmy wprowadzić limity i kryteria. Moim zdaniem możemy. Moim zdaniem możemy. Dlatego, że to my decydujemy, kto wjeżdża do naszego państwa i to, co nas Unia i Schengen zobowiązuje, to jest respektowanie paszportu unijnego. Natomiast nawet jeżeli ktoś ma paszport unijny, to sądzę, że są metody, że możemy w konkretnych przypadkach wciągnąć go na listę obywateli niepożądanych, którzy zagrażają naszemu bezpieczeństwu. Bo nawet z faktu, że ktoś ma paszport unijny, nie wynika automatycznie, że my musimy mu pozwolić na wszystko. Natomiast dla obywateli państw pozaunijnych jest oczywiście wiza Schengen, ona ma pewne rzeczy ułatwiać. Natomiast jeżeli wiza Schengen miałaby niszczyć nasz system bezpieczeństwa, to my powinniśmy w konkretnych przypadkach zacząć po prostu to kwestionować.
No dobrze, ale
I uważam, że mamy do tego prawo, nawet jeżeli byśmy na gruncie prawa europejskiego nie mieli do tego prawa, to nasza konstytucja i nasze bezpieczeństwo muszą być przed tym i powinniśmy wówczas wejść w spór o prawo europejskie. Wierzymy również w to, że jesteśmy równi, ale nie tu na ziemi, że jesteśmy równi wobec Boga.
Że jesteśmy równi w godności dzieci Bożych wobec Boga. To jest idea równości w chrześcijaństwie. A jak komuś się to myli z socjalizmem czy internacjonalizmem, czyli że tu na ziemi wszyscy jesteśmy tacy sami i powinniśmy mieć tyle samo, to to się nazywa socjalizm albo komunizm. I to nie jest część chrześcijaństwa. Chrześcijaństwo jak najbardziej może współistnieć z różnymi systemami politycznymi, zarówno bardziej egalitarnymi, jak i mniej, a przede wszystkim wprost w katechizmie nauczania katolickiego jest napisane, że państwa mają prawo do ochrony swoich granic i to się, żeby było jasne, nie wyklucza z postulatem miłości bliźniego i pomocy uchodźcom, bo to jest najczęściej stosowana manipulacja, że chrześcijaństwo głosi pomoc uchodźcom. Tylko istota tkwi w tym, żeby rozróżnić porządek dbania o interes państwa i porządek moralny w relacjach międzyludzkich. Gdybym ja był na granicy, widział człowieka, nie mówię w tej chwili, czy to jest nielegalny imigrant, uchodźca, człowieka. Widziałbym, że słania się, ledwo się trzyma na nogach, jedzie przez pole. Padnie, może upadł. Nie wiadomo, czy dalej, gdzie dojdzie. No to jako chrześcijanin ja mam obowiązek udzielić mu pomocy. Ale to nie znaczy, że mam obowiązek zalegalizować jego pobyt w Polsce. I to jest ta różnica. Mam obowiązek mu pomóc, bo to wynika z etyki, szacunku dla życia ludzkiego. Ale nie mam obowiązku, jeżeli okaże się, że on jest nielegalnym imigrantem, który przybył tutaj bez właściwych procedur, nie mam obowiązku zalegalizować jego pobytu w Polsce. Są od tego odpowiednie prawa państwowe, procedury. Ktoś może uważać, że bezduszne, ale one ciągle obowiązują i jesteśmy winni im posłuszeństwo. To jest ta zasada oddać cesarzowi co cesarskie.
Mogli się wykupić?
W tej chwili za problemy z migracją w Polsce odpowiadają przede wszystkim kolejne polskie rządy. W największym stopniu rząd PiS-u, ponieważ rządził najdłużej w okresie napływu do Polski masowej migracji. W mniejszym stopniu, ale już w znaczącym rząd Platformy. W mniejszym, bo rządzi krócej, ale nie rządzi lepiej. Chociaż parę zmian na lepsze zainicjowali. MSZ zaczął trochę przykręcać kurek, jeżeli chodzi o łatwość wydawania wiz. Lekko zostało na fałszywych studentów wydawanie wiz przyblokowane.
A jak pan wyobraża sobie...
Wiem, że teraz pracują w rządzie nad nowymi ustawami, które mają też regulować napływ imigracji. Życzę im powodzenia, żeby te ustawy wyszły z rządu i żebyśmy dostali je w swoje ręce do parlamentu i wtedy zaczniemy dodawać do nich poprawki, które jeszcze je zacieśnią, te poprawki, które już zgłaszaliśmy, ale nie mądrze przez większość rządzącą zostały one odrzucone, na przykład takie, żebyśmy nie wydawali wiz do krajów, z którymi nie mamy umów readmisyjnych, albo żebyśmy nie wydawali wiz obywatelom, którzy byli karani w swoich krajach, tak jak na przykład Mołdawianin, który zgwałcił kobietę w Lubinie, a w swoim kraju siedział 8 lat za morderstwo.
Okej.